Dziś chciałem podzielić się z Wami taką najbardziej podstawową wiedzą z zakresu fotografii. Jeśli planujecie zacząć swoją drogę z fotografią, jeśli planujecie kupić pierwszy aparat, jeśli robicie zdjęcia tylko telefonem, wydaje mi się, że ten materiał może być dla Was wartościowy. Przede wszystkim, jeśli nie planujecie robić zdjęć tylko i wyłącznie na w pełni automatycznym trybie, musicie wiedzieć o paru faktach, o paru ważnych czynnikach, które konkretnie wpływają na to, jak nasze zdjęcie będzie wyglądać. I zaczniemy od najbardziej podstawowej rzeczy, jaka istnieje, mianowicie trójkąta ekspozycji. Trójkąt ekspozycji nie bez powodu się nazywa trójkątem ekspozycji, bo jednak ma trzy podstawowe wartości, trzy podstawowe zmienne, które wpływają bezpośrednio na siebie. I do trójkąta ekspozycji wchodzą czas, przysłona i I S O. I teraz pozwolę sobie rozbić to na czynniki pierwsze, rozczesać wszystko tak, żebyśmy jak najłatwiej, jak najprzystępniej mogli zrozumieć całą sytuację. Czyli po kolei. Jeśli chodzi o czas, czasem w fotografii nazywamy czas, w którym nasza matryca albo jakikolwiek materiał światłoczuły jest wyeksponowany na światło razem z informacją. Między matrycą a obiektywem znajduje się migawka. Migawka w większości przypadków współczesnych aparatów jest to taka osłona, która po prostu realnie zasłania nam matrycę i znajduje się między obiektywem a samą matrycą. I teraz w kontekście czasu, czas naświetlania jest czasem, kiedy migawka jest otwarta i kiedy światło razem z informacją wlatuje na matrycę i się na tej matrycy zapisuje. I teraz ten czas można sobie rozbić na takie trochę szersze spektrum, jeśli mamy długi czas naświetlania. Dajmy na to, zaczynając od sekundy aż do trzydziestu sekund, minuty, trzydziestu minut, to już jest jakby nieograniczona sytuacja. Jeśli mamy takie ustawienia w aparacie, możemy naświetlać tak długo, jak nam się podoba. I jeśli mamy długi czas naświetlania, działa to w ten sposób, że informacja, która wlatuje na matrycę, cały czas się na niej zapisuje. I w momencie długiego czasu naświetlania mamy, załóżmy, aparat na statywie i elementy, czy też obiekty, które się znajdują przed obiektywem, przed aparatem i są nieruchome. Kamień, drzewo, cokolwiek, co po prostu jest nieruchome, będą dalej nieruchome, nawet jeśli naświetlamy na długim czasie naświetlania, a wszystko, co się rusza, na przykład woda, gałęzie, chmury, cokolwiek, co jest ruchome, czy też ludzie, będą rozmazane, będą ludzie nieostrzy, yy, będą poruszeni, dlatego że jeśli długo naświetlamy, człowiek jest w stanie, czy gałąź jest w stanie, czy woda jest w stanie się przesunąć. I ten ruch będzie zarejestrowany właśnie na matrycy w postaci czegoś, czegoś nieostrego, czegoś rozmazanego. I teraz idąc coraz dalej w stronę krótkiego czasu, coraz bardziej jesteśmy w stanie sobie ogarnąć tą sytuację i zamrozić, można powiedzieć, obiekty, które są ruchome. I tutaj mówimy już o krótkich czasach. W wypadku czasów takich jak jedna setna, jedna nawet tam pięćsetna, jedna dwutysięczna, jesteśmy w stanie bardzo szybko poruszające się obiekty zamrozić. Na pewno kojarzycie takie zdjęcie Pocisku, które przelatuje przez jabłko i jest to robione na tak bardzo krótkim czasie, że po prostu jest to zamrożone w jakiejś tam tysięcznej sekundy, przez co widzimy mniej więcej ostrą sytuację, nieporuszoną, mimo tego, że coś bardzo szybkiego, bardzo, bardzo dynamicznego się dzieje u na-, u nas na scenie. I pośrodku całego tego spektrum, między super długim a super krótkim czasem mamy takie, można powiedzieć, bardziej uniwersalne, bardziej bezpieczne czasy, takie jak na przykład, załóżmy, bezpieczny czas robienia zdjęcia z ręki. Mówi się o tym, że jedna sześćdziesiąta sekundy jest bezpiecznym czasem, e, dzięki czemu jesteśmy w stanie zrobić zdjęcie osobie portretowanej, na przykład zrobić jakiś portret, nie mieć aparatu na statywie, robić zdjęcie z ręki i portret dalej będzie nieporuszony, dalej będzie ostry, jeśli osoba portretowana będzie świadoma tego, że musi stać przed aparatem nieruchomo. Im dłuższy czas będzie, tym jest potencjalnie większa szansa, że ta osoba się poruszy, no i niestety będzie w jakikolwiek sposób nieostra. Niestety czy stety to już jest kwestia właśnie naszej decyzji. Im dłuższego czasu używamy do na przykład portretu, tym bardziej musimy być świadomi tego, co robimy, żeby wykorzystać na przykład tą nieostrość, co jest po prostu rzeczą, rzeczą relatywnie istotną. I teraz z tym czasem też idzie kolejna historia, kolejny, kolejny można powiedzieć zmienna w tej całej sytuacji, mianowicie ilość światła, która wpada nam na matrycę. Bo jednak jeśli mamy bardzo krótki czas, to tego światła bardzo mało zdąży wlecieć nam na matrycę i zdjęcie może być ciemniejsze. A jeśli mamy bardzo długi czas, no to tego światła wleci proporcjonalnie więcej i będziemy mieli więcej tego światła na matrycy. Jeśli mamy sytuację, gdzie na przykład mamy bardzo ciemne warunki, jesteśmy w pomieszczeniu albo jesteśmy, nie wiem, w nocy w lesie strzelam, nie? To dobrze jest, jeśli nie mamy żadnego zewnętrznego źródła światła, typu lampa błyskowa czy po prostu lampa, ustawić sobie na przykład bardzo długi czas naświetlania, dzięki czemu aparat stojący na statywie będzie miał na spokojnie czas, żeby wciągnąć tej informacji tyle, ile potrzebuje, żeby zdjęcie było jasne nawet w bardzo złych warunkach oświetleniowych. Ale do tego na pewno potrzebujemy, jeśli nie statywu, to przynajmniej jakiegoś stabilnego kamienia albo czegokolwiek, na czym możemy położyć ten aparat, żeby długo to światło nam wchodziło. Z kolei jeśli mamy sytuację, kiedy jest super jasno i ustawimy sobie długi czas naświetlania, no to wiadomo, że będziemy mieli to zdjęcie przepalone. Musimy w jakiś sposób zareagować na to, relatywnie skrócić czas, albo na przykład założyć tak zwany filtr N D, czyli takie okulary przeciwsłoneczne na sam obiektyw aparatu, dzięki czemu nam przyciemni całą historię i będziemy mogli trzymać ten czas troszeczkę dłuższy niż jakiś taki super, super krótki. Często się, y, na przykład takie filtry N D przydają do jasnych warunków, jeśli robimy, nie wiem, w środku dnia w mieście albo na plaży, tym gorzej zdjęcia, no to potrzebujemy ograniczenia tej ilości światła wpadającej, bo jeśli chcielibyśmy na przykład zarejestrować jakąś nieostrość na wodzie albo na przykład nieostrość, gdzie robimy zdjęcie na dłuższym czasie naświetlania w mieście, żeby ludzie byli lekko poruszeni, wtedy potrzebujemy jakiegoś takiego ogranicznika tego światła. Ale z tym też przychodzą nam dwie kolejne zmienne z trójkąta ekspozycji, o których zaraz powiem. Drugą zmienną w trójkącie ekspozycji jest przysłona.
Przysłona to jest taki otwór, który się znajduje w każdym obiektywie, która reguluje ilość światła, które wpada na matrycę przez obiektyw. Przysłona jest zazwyczaj okrągła albo wielokątna i działa w taki sposób, że po prostu otwór się otwiera bądź zamyka, cały czas w postaci tego kółka i on właśnie przepuszcza nam ilość światła, która wpada do środka obiektywu. I teraz wróćmy do tej sytuacji z czasem. Jeśli mamy na przykład jasną plażę w środku dnia, to zamiast, żeby bardzo mocno skracać czas, możemy na przykład mocno sobie przymknąć przysłonę, żeby ten otwór był niewielki, a przez niewielki otwór nie wleci nam dużo światła, dzięki czemu jesteśmy w stanie nie na jednej na przykład dwutysięcznej, a na jednej setnej, czy też na jednej pięćdziesiątej zrobić zdjęcie w bardzo jasnych warunkach świetlnych. Ale ta przysłona też niesie ze sobą kolejną zmienną, czyli głębię ostrości. I głębia ostrości w przypadku przysłony działa to w ten sposób, że im bardziej mamy otwartą przysłonę, tym więcej światła nam wlatuje na matrycę, tym więcej światła jest w stanie się zarejestrować i możemy zrobić zdjęcie na przykład jaśniejsze w ciemnych warunkach, albo przyciemnić sobie zdjęcie w bardzo jasnych warunkach, żeby nie mieć zbyt długiego czasu. I ta głębia ostrości też idzie w parze razem z tym. Im mamy bardziej otwartą przysłonę, tym głębia ostrości staje się płytsza, a im mamy bardziej zamkniętą przysłonę, tym głębia ostrości staje się głębsza. I teraz mamy taką sytuację, że na przykład robimy portret komuś i chcemy, żeby był na płytkiej głębi ostrości, przez co na przykład samo oko osoby portretowanej będzie ostre, a ucho już będzie nieostre. W tym celu musimy jak najbardziej otworzyć sobie przysłonę, żeby jednak ta głębia ostrości została spłaszczona. Właśnie o tym to polega. I trzecią rzeczą jest I S O. I S O oznacza światłoczułość w trójkącie ekspozycji i polega to na tym, że im mamy niższe I S O, tym matryca będzie mniej światłoczuła i tym mniej światła realnie na sobie zarejestruje, a im wyższe I S O, tym matryca się staje bardziej światłoczuła i tym więcej tego światła będzie w stanie zarejestrować. Ale co też tutaj jest istotne, rejestracja światła i światłoczułość matrycy też jakby nie przechodzi bez żadnego kosztu, że tak powiem. Jeśli mamy bardzo wysokie I S O, od załóżmy mamy noc w mieście, zdjęcie chcemy zrobić na krótkim czasie, żeby wszystko było ostro zarejestrowane, a przysłona już jest otwarta maksymalnie jak się da, więc jakby więcej światła z natury przysłony nie wpuścimy. Więc podkręcamy sobie I S O znacznie wyżej. Natywne I S O to jest sto, załóżmy, że podkręcamy sobie na przykład do trzech tysięcy dwieście, do sześciu tysięcy czterystu. I teraz już w wypadku takich wysokich I S O obraz powoli nam zaczyna się sypać. Działa to w ten sposób, że po prostu im więcej prądu dostaje matryca, im bardziej staje się światłoczuła, tym większa szansa jest na szumy, na wszelkiego rodzaju artefakty, które będą się znajdować na zdjęciu. Zdjęcie się robi odrobinę bardziej takie brudniejsze, bardziej ziarniste. Czyli też musimy mieć na uwadze, żeby to I S O trzymać na tyle nisko, na ile sobie możemy pozwolić, ale też na tyle wysoko, żeby zdjęcie nie było za ciemne. I teraz wracamy do całego tego trójkąta ekspozycji. Trójkąt ekspozycji polega na tym, że na każdym wierzchołku trójkąta są zamieszczone poszczególne wartości. Mamy I S O, mamy czas i mamy przysłonę.
I teraz możemy sobie dowolnie manipulować tą sytuacją. Jeśli chcemy na przykład zrobić portret i chcemy mieć bardzo otwartą przysłonę, to żeby nie przepaliło nam się zdjęcie, musimy sobie skrócić czas albo zmniejszyć I S O, albo jedno i drugie odrobinę przesunąć w taki sposób, żeby przysłona była maksymalnie otwarta. Czyli wracając jakby natywnie do sytuacji, jeśli mamy otwartą przysłonę, to mamy płytką głębię ostrości, ale dużo światła nam jest w stanie wpaść do aparatu. Jeśli mamy zamkniętą przysłonę, to wtedy mamy głęboką głębię ostrości, ale mniej światła nam wpada do aparatu. Jeśli z kolei mamy długi czas naświetlania, to dużo światła nam wpadnie do kadru, ale postaci, czy też w ogóle wszelkiego rodzaju zdarzenia, które się dzieją w kadrze, które są ruchome, będą nieostre, a jeśli mamy bardzo krótki czas, to wtedy zamrażamy całą sytuację, ale znacznie mniej światła jest w stanie nam wpaść na samą matrycę. Z kolei, jeśli mamy wysokie I S O, to jesteśmy w stanie złapać bardzo dużo światła, ale możemy mieć wszelkiego rodzaju szumy i artefakty, które się znajdują na zdjęciu. Jeśli mamy bardzo niskie I S O, no to światłoczułość się zmniejsza, zdjęcie będzie na pewno bardziej klarowne, ale jednak będziemy mieli mniej tego światła zarejestrowanego. I teraz tymi trzema zmiennymi jesteśmy w stanie operować w taki sposób, żeby dostosować to do każdych warunków, które potrzebujemy. Jeśli mamy jasno, możemy kombinować czasem, przysłoną i I S O. Jeśli mamy ciemno, możemy również kombinować czasem, przysłoną i I S O. Czyli te trzy zmienne determinują nam to, w jaki sposób to będzie pracować u nas przed aparatem i docelowo u nas na matrycy. Teraz jeszcze wracając do przysłony. Każdy obiektyw, który posiadamy, czy też będziemy posiadać, ma określoną przysłonę. Przysłonę się liczy w dosyć charakterystycznych cyfrach. Nie ma jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tylko <laughs> mamy na przykład jeden, cztery, dwa, dwa, osiem, trzy i pół, cztery, pięć, sześć, osiem, jedenaście, szesnaście i tak dalej. Z tych wszystkich cyfr mamy tak zwane pełne przysłony. Między jedną pełną a drugą pełną przysłoną mamy dokładnie o pięćdziesiąt procent więcej bądź pięćdziesiąt procent mniej światła, które wpada na samą matrycę. Dlatego mówimy o nich jako o pełnych przysłonach. I pełne przysłony to jeden, jeden, cztery, dwa, dwa, osiem, cztery, pięć, sześć, osiem, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia dwa i idąc dalej, idąc dalej. Te tak naprawdę dalsze, dalsze przysłony są bardziej odnośnikiem do starszych na przykład wielkoformatowych aparatów, które tam dochodzą do nawet przysłony sto dwadzieścia osiem, ale w tej współczesnej fotografii możemy ten zakres liczyć raczej od jeden cztery do raczej dwudziestu dwóch. Zazwyczaj w tym spektrum to się, to się gdzieś tam mieści. I działa to w ten sposób, że im mamy jaśniejszy obiektyw, im bardziej może tą przysłonę otworzyć, na przykład do jeden cztery, tym jest relatywnie droższy, bo zawsze mówimy, że jaśniejsze obiektywy są obiektywami droższymi. Jeśli mamy obiektywy tak zwane kitowe, e, zazwyczaj tam jest zmienna przysłona i polega to na tym, że załóżmy mamy w obiektywie zoom, czyli ogniskową, o której też zaraz powiem. Ogniskową od załóżmy dwudziestu czterech do siedemdziesięciu i w wypadku kitowych obiektywów bardzo często tak się zdarza, że przy dwudziestu czterech, czyli szerokim kącie, mamy na przykład przysłonę trzy i pół, ale kiedy zoomujemy sobie już dalej, to przysłona Jest forsowana do tego, żeby się zmniejszyć, jest automatycznie mniejsza, czyli na przykład mamy przy najszerszym kącie trzy i pół, a przy najwęższym kącie już pięć sześć, czyli nie możemy przy najwęższym kącie otworzyć jej do cztery i pół. Jest to związane po prostu z kosztami produkcji i po prostu z rozwiązaniami optycznymi, które się zawierają w obiektywie. W droższych obiektywach, w wypadku zoomowych obiektywów, mamy także i na jednym końcu, i na drugim końcu ogniskowej mamy dokładnie tą samą przysłonę, na przykład i tu, i tu mamy dwa zero, więc tym to się różni. Mamy oczywiście też obiektywy stałoogniskowe, które oferują nam tylko i wyłącznie jedną ogniskową, ale zaraz jeszcze o tym opowiem. Podsumowując przysłony, musimy wiedzieć, że im jaśniejszy jest obiektyw, im mniejszy ma ten nominał, można powiedzieć, przy, przy swoim brzegu, czyli ten, ten niższy nominał, załóżmy te dwa, dwa osiem, jeden cztery, jeden dwa, tym droższy jest, a im ma wyższy ten najniższy nominał, czyli na przykład cztery albo pięć sześć, tym proporcjonalnie zazwyczaj jest tańszy. Także jest to dosyć istotna różnica po prostu w optyce, która determinuje bardzo mocno cenę. Jeśli chodzi o pełne przysłony, to tak jak mówiłem, między jedną pełną a drugą pełną przysłoną mamy dokładnie pięćdziesiąt procent światła więcej, czy też mniej, w zależności od tego, w którą stronę idziemy, ale są też półprzysłony. Na przykład mamy przysłonę jeden osiem, na przykład mamy przysłonę trzy i pół, czy wszelkiego rodzaju te półprzysłony między pełnymi przysłonami. To nie jest pełne pięćdziesiąt procent światła, ale po prostu jest stworzone po to, żeby trochę precyzyjniej sobie dostosować całą sytuację i mieć dokładniejszą kontrolę nad głębią ostrości i nad ilością światła, która wpada nam bezpośrednio na matrycę. Dobra, teraz jeszcze przejdźmy do ogniskowych. To wydaje mi się, że jest równie istotne, tak jak ten cały trójkąt ekspozycji. Jeśli chodzi o ogniskowe, występują one w pełnym, można powiedzieć, spektrum tego, co się w ogóle da wyciągnąć z aparatu. I jeśli mówimy o ogniskowych szerokokątnych, to zaczynamy od dwudziestu czterech, kończąc plus minus na takich trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu, maksymalnie pięćdziesiąt to jest w ogóle nie jest szeroki kąt. Załóżmy te trzydzieści pięć to jest taka bezpieczna ilość. Jeśli chodzi o szersze ogniskowe od dwudziestu czterech, to już mówimy o ultra szerokim kącie. Można nawet uzyskać ogniskowe typu czternaście, dziesięć, nawet osiem i to już jest takie totalne rybie oko, że widzimy dosłownie w stu osiemdziesięciu stopniach, czyli kąt widzenia mamy tak szeroki, że widzimy wszystko w zakresie tych stu osiemdziesięciu stopni, nie? I idąc dalej, ogniskowa nam się zwęża. W wypadku na przykład ogniskowej trzydzieści pięć mamy taki klasyczny streetowy obiektyw. W wypadku pięćdziesiątki już powoli nam się zaczyna tak zwana portretówka. I zaczynając od pięćdziesiątki, a kończąc, różnie się mówi, ale no, w większości przypadków kończąc na sto trzydziestej piątce, cały ten zakres jest tak zwaną portretówką, czyli jest to od średniej ogniskowej do teleobiektywów i w tym zakresie najfajniej się właśnie robi portrety, dlatego że właśnie plastyka twarzy nie jest jakoś mocno zdeformowana, ani nie jesteśmy zbyt wygięci, ani nie jesteśmy zbyt spłaszczeni. Dlatego też właśnie mówię o tych ogniskowych najlepszych do portretu. A zaczynając od siedemdziesięciu milimetrów, i wzwyż wszystko już jest tele. Idąc tam dalej, ponad trzysta już mamy super teleobiektywy. Także ta część już jest zarezerwowana właśnie do określenia teleobiektywów. I tak jak mówię, te milimetry swoją drogą, ale przede wszystkim nas interesuje przybliżenie i kąt widzenia, bo jakby tym jest to determinowane. Jeszcze, żeby mieć to precyzyjne określenie, milimetry w tej sytuacji świadczą o odległości między matrycą a pierwszym szkłem obiektywu. Czyli jeśli mamy, załóżmy taki standardowy zoom dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, to w momencie, kiedy mamy go skręconego na minimum, to odległość między matrycą a pierwszą soczewką to jest dwadzieścia cztery milimetry. I jeśli go zoomujemy, wydłużamy, to wtedy pierwsza soczewka odsuwa się od matrycy i mamy wtedy siedemdziesiąt milimetrów. I właśnie ta odległość, o tym mówimy jako o zoomie, o tym mówimy jako o ogniskowej. A jeśli chodzi o kąt widzenia, to kąt widzenia oczywiście proporcjonalnie się zwęża razem z zwiększeniem ilości milimetrów między matrycą a pierwszą soczewką i dlatego też im większego mamy zooma, tym widzimy dalej, tym mamy po prostu realnie większe powiększenie w wypadku, w wypadku obiektywu. A im mamy zooma mniejszego, im mamy szerszy obiektyw, tym po prostu powiększenie jest mniejsze, widzimy szerszy kąt, ale wszystko wydaje się bardziej oddalone. I co też za tym idzie, bardzo ważnym aspektem tego jest wszelkiego rodzaju takie wywrócenie kadru i separacja, która dzieje się na przestrzeni, na przestrzeni tego, co widzimy. Im dłuższy mamy obiektyw, tym obiekty, które się znajdują dalej, wydają się bliższe. I jeśli załóżmy mamy osobę portretowaną przy dwudziestu czterech milimetrach, to coś, co się znajduje pięć metrów za nią, będzie się wydawało bardzo, bardzo daleko. I jeśli portretujemy tą samą osobę, na przykład przy stu pięćdziesięciu milimetrach, kiedy odejdziemy znacznie dalej, to obiekt, który będzie się znajdował pięć metrów za nią, będzie się wydawał znacznie bliżej tej osoby niż w wypadku szerokiego kąta. Nad tym polega właśnie to zjawisko optyczne zmiany, zmiany ogniskowej. Co też jest bardzo istotne, ogniskowa bardzo mocno wpływa nam na głębię ostrości. Im dalej się znajdujemy od, załóżmy, osoby portretowanej i im dłuższy mamy obiektyw, tym głębia ostrości proporcjonalnie nam się spłaszcza, spłyca. I też trzeba mieć to na uwadze, że po prostu przy długich ogniskowych, przy portretowaniu ta głębia ostrości jest naprawdę bardzo, bardzo płyciutka. Nawet przy takich średnich przysłonach, kiedy mamy na przykład, nie wiem, pięć sześć, to i tak, i tak coś, co się znajduje metr za postacią, prawdopodobnie będzie nieostre. Można to oczywiście wykorzystać do swoich celów, żeby po prostu spłycić głębię ostrości. Można odejść dalej i użyć dłuższego obiektywu, żeby ta głębia ostrości była relatywnie płytsza. No dobra, to są takie absolutnie podstawy, podstawy, które musimy sobie uświadomić, które musimy zapamiętać. A kolejne, może odrobinę bardziej zaawansowane odcinki, może po prostu inne aspekty, też podstawowe, ale, ale trochę bardziej rozbudowane, będę rozwijał w kolejnych odcinkach, także serdecznie zapraszam do subskrybowania. <laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Laboratorium Fotografii.